Siemaneczko, na dzisiejszym odcinku witam wszystkich. Dzisiaj nagrywamy odcinek wraz z Minionkiem.
Siemanko.
No, dzisiaj jedziemy do takiego małego domku na polanie, można powiedzieć, trochę w lasku, trochę na polanie. Widzimy się na miejscu, yo. Siemanko, witam was po przerwie. Zostało nam mało drogi do tego domku, ale nie chcemy was zanudzać, więc widzimy się po kilkusekundowej przerwie.
Siemanko widzowie, pewnie się dziwicie, dlaczego nie ma Huberta i nie ma go, jest taki problem, doszliśmy już na miejsce, ale nie ma go od 5 minut, nie wiem, gdzie jest w ogóle.
Tu jestem, gamonie.
<laughs>
O, dobra, a to właśnie jest Jedna z atrakcji dzisiejszych.
ten domek.
Tutaj mamy taki mini domek na drzewie, trochę zardzewiały, ale widać odświeżone, ma wkręty świeże. A teraz idziemy do dzisiejszego specjału. Oto jest domek. Wysoka trawa, mogą pojawić się kleszcze, ale nie boimy się ich.
No właśnie, my to chłopcy z deski.
No, to jest właśnie ten domek. Tu jest jakieś poidło, nie wiem, co to jest. Dziwnie to wygląda. No.
Co to może być? Nie wiemy.
Ktoś tutaj zbudował takie coś.
Malutkie.
Jakiś domek. Ale pająk.
O kurde, ja się boję pająków.
Ale duży. No to lipa. O kurde, idzie.
O, to ja nara, bo ja się boję.
Oj, tam się boi. Chodźmy od drugiej strony, może tam coś będzie. Wiem. O, tak się prezentuje w środku. Strasznie gorąco.
O!
Niski domek, ale posiedzieć można. Mamy tutaj dywan, jakieś siedzisko. No i co? Tutaj mamy jakieś okienko. Od dołu, z góry. No, także to tak się prezentuje. Mamy jakąś podłogę, tu jest jakieś wejście na klucz. Nie wiemy, co to jest, ale O, jakieś znaki. 1, 4? Nie, to nie jest 1. Strzałka jakaś. Nie wiadomo. Jeśli zostawicie... O, tutaj kolejny na ten. 2, 1. 1 strzałka. Tu 2 strzałka. Dziwnie to wygląda. Tu pewnie jest 3. O tak, tu jest 3. 3 strzałka. Dziwnie to wygląda. Ale jeśli zostawicie 15 łapek w górę, spróbujemy się dowiedzieć, o co w tym chodzi. No, także jak wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a będzie filmik, takich więcej filmików. Yo!